Nazywam się Maciej Bodasiński i jestem reżyserem filmu o Basi. Wczoraj w nocy po raz kolejny przeczytałem jej rozważania różańcowe i po raz kolejny byłem nimi bardzo poruszony, bo Basi codzienność była pełna bólu, pełna cierpienia. Była to codzienność liczona bardziej sekundami, minutami, tym, co zdarzy się za chwilę, niż tym, co zdarzy się za 2 dni czy za rok. I też poruszyło mnie bardzo to, że Basia potrafiła tę codzienność w całości ofiarować Jezusowi, w całości Mu ją oddać, razem z Nim wejść na Golgotę i razem z Nim umrzeć. I myślę, że ta jej śmierć właśnie dlatego miała wielki sens. I też od czasu, kiedy poznałem Basię i poznaję ją coraz bardziej, zadaję sobie coraz więcej pytań dotyczących mojego życia. Czy jutro będę potrafił bardziej kochać swoją żonę, swoje dzieci, czy cokolwiek zmienię w swoim życiu na lepsze, czy będzie mi się bardziej chciało coś zrobić inaczej, lepiej. I mam nadzieję i myślę, jestem przekonany, że ten film, ta historia pomoże wielu ludziom zadać sobie więcej ważnych, głębokich pytań o sens życia i o sens śmierci.